W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytanie z Księgi Rodzaju, zniszczenie Sodomy i Gomory. Owi dwaj aniołowie przybyli do Sodomy wieczorem, kiedy to Lot siedział w bramie Sodomy. <clears throat> Gdy Lot ich ujrzał, wyszedł naprzeciw nich, oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: Raczcie, panowie moi, zajść do domu sługi waszego na nocleg, aby obmyjcie sobie nogi, a rano pójdziecie w dalszą drogę. Ale oni mu rzekli: nie, spędzimy noc na dworze. Gdy on usilnie ich prosił, zgodzili się i weszli do jego domu. On zaś przygotował wieczerzę, poleciwszy upiec chleba przaśnego, i posilili się. Zanim jeszcze udali się na spoczynek, mieszkający w Sodomie mężczyźni, młodzi i starzy, ze wszystkich stron miasta otoczyli dom, wywołali Lota i rzekli do niego: Gdzie tu są ci ludzie, którzy przyszli do ciebie tego wieczoru? Wyprowadź ich do nas, abyśmy mogli z nimi obcować. Lot, który wyszedł do nich do wejścia, zaryglowawszy za sobą drzwi, rzekł im: Bracia moi, proszę was, nie dopuszczajcie się tego występku. Mam dwie córki, które jeszcze nie żyły z mężczyzną. Pozwólcie, że je wyprowadzę do was, postąpicie z nimi, jak się wam podoba. Byleście tych ludzi niczego nie czynili, bo przecież są oni pod moim dachem. Ale oni krzyknęli: Odejdź precz, i mówili: Sam jesteś tu przybyszem i śmiesz nami rządzić, jeszcze gorzej z tobą możemy postąpić niż z nimi. I rzucili się gwałtownie na tego męża, na Lota. Inni zaś przybliżyli się, aby wyważyć drzwi. Wtedy ci dwaj mężowie, wysunąwszy ręce, przyciągnęli Lota ku sobie do wnętrza domu i zaryglowali drzwi. Tych zaś mężczyzn u drzwi domu, młodych i starych, porazili ślepotą, to też na próżno usiłowali oni odnaleźć wejście. A potem ci dwaj mężowie rzekli do Lota: Kogokolwiek jeszcze masz w tym mieście, zięcia, synów i córki oraz wszystkich bliskich, wyprowadź ich stąd. Mamy bowiem zamiar zniszczyć to miasto, ponieważ skargi na nie do Pana tak się wzmogły, że Pan posłał nas, aby je zniszczyć. Wyszedł więc Lot, aby powiedzieć tym, którzy jeszcze przyszli, zięciowie mieli wziąć jego córki za żony. Chodźcie, wyjdźcie z tego miasta, bo Pan ma je zniszczyć. Ci jednak myśleli, że on żartuje. Gdy już zaczęło świtać, anioły przynaglali Lota, mówiąc: Wstań, weź żonę i córki, które są przy tobie, abyś nie zginął z winy tego miasta. Kiedy zaś on zwlekał, mężowie ci chwycili go, jego żonę i dwie córki za ręce. Pan bowiem litował się nad nimi i wyciągnęli ich i wyprowadzili poza miasto. A i gdy już wyprowadzili z miasta, rzekł jeden z nich: Uchodźcie, abyś ocalił swe życie. Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymuj się nigdzie w tej okolicy, ale szukaj schronienia w górach, bo inaczej zginiesz.
Ale Lot rzekł do nich: nie, panie mój, jeśli darzysz swego sługę życzliwością, uczyń większą łaskę niż ta, którą mi wyświadczyłeś, ratując mi życie, bo ja nie mogę szukać schronienia w górach, abym tam nie dosięgło mi nieszczęście, abym nie zginął. Oto już tu w pobliżu miasta, w którym mogłem uciec. Oto jest tu w pobliżu miasto, do którego mógł uciec. A choć jest ono małe, w nim znajdę schronienie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. No, tacy jesteśmy. Był Lot, sprawiedliwy. Przyszli do niego aniołowie. On był świadkiem, no, nie da się ukryć, cudu. Aniołowie porazili ślepotą wszystkich matołów dookoła, wszystkich drani. I on to widział. Następnie mówią do niego: wyjdź, bo miasto zginie. Jeśli zostaniesz, zginiesz razem z nim. Wyobraź sobie, że on nie chciał. No, trochę rozumiemy, no dom, wszystko miała tam, wyjść gdzieś z niczym, zaczynać życie od początku, nie każdemu się chce, tak? To oni, aniołowie, wzięli za ręce jego żonę i dzieci jego i jakby siłą wyprowadzili. A miasto zostało zniszczone. Pamiętamy przedtem, że Abraham prosił, że gdyby było 100, to żeby nie zniszczył, doszło do 10, było mniej niż 10 sprawiedliwych. Bóg ich wyprowadził, miasto zniszczył. To niesamowite. Może przed nami też coś takiego jest. Trudno powiedzieć. W każdym razie ja uważam, i tego jestem absolutnie pewien, że wszystko w naszym życiu ma swój sens. Każde cierpienie. Ponieważ ono stawia nas po drugiej stronie wyżej. Jeśli przyjmujemy to cierpienie i łączymy je z cierpieniem Chrystusa, to mamy wielką zasługę w niebie. Dwie rzeczy stawiają nas wyżej po drugiej stronie. Przyjmowanie Komunii Świętej i cierpienie w takiej proporcji, że jedna Komunia Święta jest więcej warta niż męczeństwo wszystkich męczenników świata razem. Dlatego ja w Kościele jestem codziennie. Codziennie proszę Boga o miłosierdzie dla mnie, dla moich bliskich i całego świata. Żyję w raju. Ja tutaj, im starszy jestem, tym większy raj mam. <laughs> Jest niesamowite. <laughs> Tak. Raj na ziemi. Jestem w siódmym kręgu nieba, na ziemi. W raju ziemskim jestem i odczuwam błogosławieństwo Boga nieustannie. Tak się patrzę na to ognisko z tyłu i tak mi dobrze tutaj. <laughs> Tak mi dobrze.
A tylu ludzi ma straszne problemy. Zachęcam wszystkich do jak najczęstszej Komunii Świętej i odpustów zupełnych, żeby nie być karanym. Dla mnie to żadna radość. No ja nie lubię, jak boli, no tak. Ja wolę przyjąć odpust zupełny, przeprosić Boga i prosić o siłę wytrwania w dobrem. A Bóg mi niesamowicie błogosławi cały czas. <laughs> Bardzo dziękuję, Panie Boże, za ogrom Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, wszystkim zastępom aniołów świętych. Boże, uczyń mnie niewidzialnym dla moich wrogów. Wszystkich, tych widzialnych i niewidzialnych. I błogosław nam wszystkim nieustannie. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.